W trakcie Wielkiego Głodu w Związku Sowieckim zgładzono miliony ludzi. Dochodziło do masowych aktów kanibalizmu. Tymczasem 31 marca 1933 roku na łamach New York Timesa ukazał się artykuł Rosja głodna, ale nie głoduje. Moskiewski korespondent gazety Walter Duranty dementował w nim informacje na temat dramatu rozgrywającego się w Sowietach. Z pełną premedytacją okłamywał swoich czytelników, żeby zatuszować straszliwą zbrodnię Stalina i cierpienia milionów niewinnych. Duranty był jednym z pożytecznych idiotów, zachodnich komunizujących intelektualistów, dziennikarzy, pisarzy, naukowców, którzy wybielali i usprawiedliwiali potworne czyny bolszewików. Moskiewskie procesy pokazowe, wielki terror, gułag. Pożyteczni idioci zawsze gotowi byli do lizania butów czerwonego dyktatora. To między innymi dzięki ich całkowitemu i bezwarunkowemu wsparciu Stalin nie musiał liczyć się z opinią świata i mógł spokojnie pastwić się nad swoimi kolejnymi ofiarami. Alianci. Nowa książka Piotra Zychowicza.